Witam, dzień dobry, bardzo serdecznie. Przede wszystkim witam w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na pierwszym filmiku, na pierwszym vlogu, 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 jak to woli. Dzisiaj mega epicki dzień, bo realizuję cel, jaki postawiłem sobie, uwaga, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I go nie zrealizowałem, ale dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest ten moment, gdzie ja wjeżdżam i będę brał całymi garściami życie. Za, za coś będę chwytał. Ehm, no mianowicie dzisiaj mam w planach spróbować morsować. Um, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No już się umówiłem, już nadszedł deadline, nadszedł dzień X, gdzie trzeba wyjść tak naprawdę za chwilę z domu. Mam mieszane odczucia, bo no nienawidzę zimnej wody, to jest mój minus. Jak wszyscy wchodzą do wody w lato nawet, jak jest gorąco, no to ja wchodzę jako ostatni i tam się tam pokręcę, zanim wejdę. Jak ktoś mnie chrapie, to wiecie, jak taka ciamcia ramciam. Jak ktoś mnie pochrapie wodą, to stoję takie dobre pięć minut w szoku. Ale tutaj myślę, że będzie jakoś inaczej. Podpytałem na Instagramie, jak to zrobić sensownie, żeby to miało ręce i nogi i dzięki za wszystkie rady. Mianowicie rady takie jak rękawiczki, czapka, te papcioszki takie do, do nurkowania, nie do nurkowania, do chodzenia po piasku, po kamieniach, żeby sobie nóżki nie rozwalić. No i na start ym, biegnę ze znajomym, który już jest obcykany w tym temacie. Zrobimy sobie cztery kilometry dookoła takiego jeziorka, a następnie dzida do wody. Tylko mam pewne mieszane uczucia. Okej, w tej wodzie jak będzie dziesięć minut, no dobra, może przesadziłem dziesięć minut, nie wiem, jak będziesz w każdym razie jakiś czas w wodzie, to jak potem się ubrać, czy to fuck, jeb, zwalasz gacie i zakładasz jakieś suche, czy tam te ciuchy muszą być poukładane jakoś tak w kolejce, bo ci będzie zimno, czy ci nie będzie zimno, jak wyjdziesz? No nie wiem, zresztą jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do obejrzenia, to chyba będzie tędy, w tą, w tą stronę. No i mamy tutaj zestaw startowy, kąpielówki, w których nie wiem za cholerę jak się będzie biegało. Leginsy, nie hopi na pupcie, mniam. Spodenki, no tak, żeby nie było widać za bardzo co opina. Eee, koszulka termoaktywna, rękawiczki i czapolka. Także chyba wszystko mam. I kto, kogo zabieram <clears throat> na morsowanie? Mojego wiernego kompana, mistrza od nagrywania,
Siema!
Gabrysia! Tak, pomoże mi w nagrywce. Już jest delikatny stresik, nie? Już tak czuję, że pompuje mi krew szybciej, serduszko bije mocniej. Będzie fajnie zimno.
Fajnie się pośmiać.
Będzie fajnie się pośmiać. Dzięki, stary, na ciebie zawsze można liczyć, nie?
Wiem.
Mordo! Dobra. Bierzemy się za wyjazd, nie? Może jeszcze wam pokażę, jak wyglądam finalnie, bo jest topka. Set fenomenalny. I to brudne lustro. Gabryś, jak ty mogłeś do tego dopuścić?
No przesady, zawsze to myłem, ale nie moja wina, że oczywiście moja ukochana reszteczka płynu do szyb tak pięknie zadziałała, że wyszło jak wyszło.
No mamy co mamy. Więc tak wyglądam. Gotowy na jogging i morsowanie. Życzcie mi szczęścia. Najważniejsze, ręcznik, bo byłbym zapomniał, to nie wiem, czym bym się wytarł. Chyba piaskiem. No odczucia są epickie, bo najpierw przebiegniemy cztery kilometry, to jest całe jezioro dookoła sobie zrobimy. Więc to jest jak najbardziej jakby przyzwyczajony jestem do wysiłku, do treningów, to, to jest jakby najprzyjemniejsza część chyba tego wszystkiego. No ale po tych czterech klockach potem będzie zimna woda, także no... Robię sobie ogólnie zimne prysznice w domu, no ale zimny prysznic w domu to nie jest woda, która jest cały czas na zewnątrz, nie?
Jestem bardzo ciekawy. Trochę cykam się i jestem ciekawy, to takie od... no mieszane odczucia. Ciężko to opisać. No więc jesteśmy na miejscu. Gabryś może pokaż, jak to wygląda. Tam już są jacyś dawcy, którzy morsują. Eee, no tak, walniemy to jeziorko naokoło. Nie jest dużo, to jest około czterech kilometrów. Czekamy na mojego ziomka. No i wiesz to wio, jedziemy z... z tym koksem. Że jest pięć stopni na dworze, więc nie ma dramatu. Nie ma dramatu z temperaturą, ale no coś tutaj jest na rzeczy, nie? Coś tutaj jest bardzo grubo na rzeczy. No myślę, że woda na pewno nie będzie ciepła, to nie będzie, to nie jest lato, to nie jest lato. Przebiegliśmy cztery klocki. No i teraz mięso, nie? Idziemy nurkować, że tak brzydko powiem. Zapraszam tutaj. Trzeba uspokojać trochę. Zimno, że tak brzydko powiem. Aaaa! Czysta przyjemność, jest naprawdę ciepło. Jest mega. Jest mega. No najgorzej było wejść. Teraz już możesz sobie popły, popły, popływać. pięć stopni woda jest ekstra.
Five minutes later.
O, o Boże. A, a, a. Ole cieplutko, Boże święty. Te gacie takie lodowate. A, a. Najgorsze z tego wszystkiego było wejście do uregulowania oddech i to tak bardzo. Było tak mega ciężka sprawa. <clears throat> Jakoś po minucie, po tej pierwszej minucie zleciał. Ale ten czas w ogóle tego w tej wodzie to już to pięć minut spędziliśmy. To też mega szybko zleciało. To, to, to tak na dobrą sprawę <laughs> pamiętam, jak wchodziłem i pamiętam, jak wychodziłem. No i y, już wiem, czemu kumpel kiedyś, jak się go pytałem, jak się morsuje, mówił, żeby poukładać sobie ciuchy y, kolejnością. No bo teraz właśnie się męczę, nie? Odwaliłem ze spodnie ala rurki. No i teraz jest ten etap, gdzie ach, ten piasek jest dosłownie wszędzie. Ach. Ale moc, energia, było mega przyjemnie, chyba będę to praktykował co tydzień. Jestem teraz mistrzem morsowania. To jezioro to jest dla mnie mały pikuś, małe piwko. Co niedzielę będę wjeżdżał i faktycznie tego próbował. No czuję się, nie jest mi w ogóle zimno, albo po prostu odmarzłem i już zaraz mam zjechać.
Ale nie jest mi w ogóle zimno, no najgorzej było założyć buty. Najgorzej było założyć buty. Mega petarda, mega petarda.
Two hours later.
No, już po całym przedsięwzięciu, po całym morsowaniu, no było mega super, no naprawdę totalnie coś innego niż się spodziewałem. Znaczy wiedziałem, że będzie zimna woda. No to jest tak, <clears throat> te trzy kilometry, przebiegliśmy sobie tam trzy cztery kilometry. Rozgrzałem się, no nie było to jakoś nie wiadomo jak męczące, ale tak na rozgrzewkę myślę, że było w sam raz. Dogrzałem się, troszeczkę się tam yy, no zmęczyłem, jeśli można to tak nazwać, no bo trzy kilometry dla mnie to pikuś. Porozbieraliśmy się, do wody wchodziliśmy i najgorsze co może być, to jest to pierwsze wejście, tak trzeba wejść, nie ma się co tam oblewać, gdzieś tam jakoś rozsmarowywać tą wodą, trzeba wejść, po prostu wejść. I najgorszy to jest etap dla organizmu, <clears throat> nie byłem przyzwyczajony, ale trzeba wziąć takie głęboko, głębokie oddechy i uspokoić organizm, a mniej więcej po minucie organizm się uspokaja i możesz sobie siedzieć, tylko bardzo ważny aspekt jest, który muszę zapamiętać na przyszłość, żeby jak już stanę, żeby się nie ruszać, bo jak ruszysz nóżki, to tak zimnem daje w te stópki, masakra. Stopy i palce najgorzej to czują. pięć minut spędziliśmy w wodzie. Jak wychodziliśmy, no to nie było mi totalnie zimno w, ani w ciało, ani w klatę, no, no w nic. No jedyne co czułem to mróz, taki paraliżujący mróz, jakby poparzenie takie w stópkach. No ale to by było na tyle. Mogłem siedzieć bez bluzki na, na dworze, gdzie było, gdzie widzieliście, że było pięć stopni. Dopiero w momencie wejścia do auta, gdzie weszliśmy z Gabrysiem do samochodu i tam do ciepłego samochodu, no to czułem takie jakby, takie dziwne uczucie, takie mrowienie na całym ciele, że naprawdę teraz już organizm się z powrotem przyzwyczaja, ta krew zaczyna szybciej krążyć. No ale mega super uczucie. No będę robił to częściej, polecam każdemu. Jeżeli filmik wam się podobał, no to wiadomo co trzeba zrobić z tym filmikiem. E, tak jak mówiłem, filmiki teraz będą się pojawiać bardziej regularnie i widzimy się następnym razem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo!